Niemożliwe. Uczeń nie może pokonać mistrza.
Nic nie jest prawdziwe. Wszystko jest dozwolone.
Na to wygląda. Wygrałeś więc. Idź i odbierz swoją nagrodę.
Trzymałeś w dłoni ogień, starcze. Trzeba go było zniszczyć.
Zniszczyć jedyną rzecz zdolną zakończyć krucjaty i zaprowadzić trwały pokój? Nigdy.
Więc ja to zrobię.
Przekonamy się. I postanowiłem tedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo wielka mądrość przynosi utrapienia. A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpień.